No dzień dobry. Wyprowadzka ze szkolnej Majora, sprawa znana nam od lat, niekończąca się opowieść niczym jakaś moda na sukces.
Ja będę się wyprowadzać stąd. Pozbędziesz się już mnie niedługo. Pozbędziesz się już niedługo mnie.
Dlaczego tak często porusza ten temat? Czy to w ogóle możliwe, aby opuścił Belweder?
Mam tutaj wspaniałego człowieka, nawet nie powiedział dzień dobry, ani nic, żadnych życzeń, że wczoraj to specjalnie był komputerowiec mój. I po prostu się pożegnamy dzisiaj, bo dzisiaj idę na urodziny do terapeutki i tam będę dzwonił właśnie w sprawie tego mieszkania.
Odkąd tam mieszka, to najdłuższy jego pobyt poza Belwederem był między końcówką grudnia dwa tysiące dziewiętnastego a lutym dwa tysiące dwudziestego, gdy wyjechał do Krakowa, a następnie przeniósł się na kilka tygodni do prywatnego ośrodka w celu leczenia uzależnień. Przez chwilę w tamtym okresie poczuł, że może mieszkać gdzie indziej, no ale właśnie, przez chwilę. Perspektywa płacenia dość wysokiego czynszu w porównaniu do tego, jak płacił wcześniej, plus niejasności w relacji z osobą, która go tam zabrała, sprawiły, że wrócił z podkulonym ogonem na szkolną, za to z bardzo cennym dyplomem i cięższy o kilkanaście tysięcy.
Ale na ten temat nie się wypowiadał. Mnie po prostu klepał po ramieniu, całe te, w twarz mnie uderzył, kijem uderzył mnie po prostu w łokieć i będzie za to odpowiedzialny. I po prostu ja stąd będę musiał się usunąć.
Czy on mówi o swojej wyprowadzce, bo naprawdę chciałby się stamtąd wynieść, czy to tylko zagrywka psychologiczna na Krzysztofie, który to nie chciałby zostać sam na długi czas? Coś w rodzaju szantażu emocjonalnego. No bo przecież mleczny gospodarz chce zatrzymać u swojego boku ukochanego przyjaciela, który to opłaca mu rachunki i sporadycznie wręcza banknoty, no i po prostu, po prostu jest. On się przyzwyczaił do jego obecności i na tym etapie relacji już ciężko mu znieść myśl, że musiałby zostać tam sam. Myślę, że tak, jest to zagrywka psychologiczna, ale, ale również chciałby się stamtąd ulotnić, z tym, że są to decyzje pod wpływem impulsu, chwilowego gniewu lub przewlekłego, skumulowanego po większej kłótni. A tak na poważnie w stu procentach to nie wie, czy chciałby się wyprowadzić. No bo co, w jakiś sposób ogółem po prostu się przyzwyczaił przez te lata, ma swój kąt, barłóg, na którym może leżeć, a człowiek z reguły potrafi się przyzwyczaić nawet do łóżka niezbyt wygodnego i po czasie będzie czuł się w nim komfortowo, zadomowiony.
Ja będę się wyprowadzać stąd.
Ma gdzie w granicach rozsądku, że tak powiem sobie, zaznać lepszej wiadomości. Przyzwyczaił się do ogólnego klimatu, jaki tam panuje, czyli ludzie regularnie ich odwiedzający, widzowie, czy taka ogólna infrastruktura otoczenia typu chlewik, podwórko, schody, <laughs> zodiak i całe te. No i ta otoczka mu na ten moment sprzyja spokojnemu życiu, ma swoje codzienne rutyny, których w innym miejscu nie mógłby kontynuować. Nie płaci czynszu jak za wynajem mieszkania, tylko uiszcza opłaty, rachunki takie jak za prąd, wodę czy codzienne zakupy, sprzęt domowy. Mieszkanie tam sprzyja mu znacznie bardziej odkładaniu pieniędzy na wymarzone mieszkanie na własność, niż jakby miał wynajmować jakąś chociażby kawalerkę w bloku. I tu pojawia się pytanie, czy możliwe jest, aby ktoś mu wynajął w dłuższej perspektywie jakiekolwiek mieszkanie? Tak, ale osoba wynajmująca musiałaby być zaznajomiona z uniwersum i na tyle wyrozumiała, świadoma całej tej otoczki związanej z Wojtusiem. Zapewne po wprowadzeniu pojawiałyby się problemy ze strony widzów, w konsekwencji ze strony sąsiadów i musiałby opuścić lokal. Ale nie są to kwestie nie do rozwiązania. Tak jak mówię, wynajmującym musiałby być ktoś, kto ogarnia całe to zjawisko. Przyjmując, że udałoby się znaleźć mu, właściwie to im, bo on sam to nie jest zdatny do takich spraw, no to jeśli mógłby zostać z rok, to by prawdopodobnie nie wytrzymał. Nie dość, że to byłoby znacznie droższe życie, nieopłacalne, to do tego nudne. Mieszkając z Krzysztofem ma lepszą aktywność na kanale, większe wyświetlenia, z tego tytułu większe zarobki, a gdyby mieszkał sam, no to byłoby po prostu nudno i mniej by zarabiał, a do tego by wydawał znacznie więcej pieniędzy, aby móc tam zostać.
Właśnie będę szukał teraz pokoju i będę wymeldowywać się stąd. Pójdę, wniosek mam i wymelduję się. Znajdę o sobie pokoik i będę mieszkał i nie będziesz wiedział i nie będziesz mi dokuczał. A dziękuję tobie, Krzysztofie.
Nikt by z nim nie zamieszkał, więc dzień w dzień raczyłby się lepszą wiadomością. Być może perspektywa utracenia widowni by go zmuszała do regularnego nagrywania, to robiłby przerwy. No ale nie wierzmy w to, że będąc codziennie sam, nie nadwykorzystywałby tego i nie chodził utuszony nitrem praktycznie non-stop aż do wywinięcia szczudeł. W Belwederze jeszcze ma pewne zobowiązania, hamulce i ograniczenia, więc nie jest na bombie dwa cztery na siedem. Ogółem w takiej sytuacji, nawet jeśli wynajmujący byłby niesamowicie wyrozumiały, to sąsiedzi nie, bo kto chciałby słuchać w dzień i noc ryków zwierzęcych? No musiałby opuścić lokal i tyle. No dobra, ale przyjmując, że nie nadużywałby jakimś cudem swojego ulubionego trunku i wiódłby względnie spokojny żywot, Nagrywając nudne gnioty, to po kilku tygodniach zacząłby tęsknić za Belwederem, całą tą otoczką, do której jest przyzwyczajony. Nawet za kłótniami z nim zacząłby tęsknić oraz zmęczony opłacaniem lokum wróciłby tam, gdzie jego miejsce.
Powiedziałem, pierwszo usunę kamery, wtedy się wymelduję i wszystkie rzeczy mam zabrać. Dzielnicowy tak powiedział.
Oni są od siebie zależni i według mnie jeden bez drugiego nie funkcjonuje prawidłowo, są w homeostazie tylko w swoim towarzystwie. Wyjazdy kilkudniowe, kilkutygodniowe nawet w przypadku Nitrusia są możliwe, ale stała zmiana miejsca zamieszkania za życia gospodarza Belwederu nie wchodzi w grę. No chyba że na cmentarz, ale na to też się nie zanosi.
Moja kariera będzie się tutaj kończyła, ponieważ Krzysztof Kononowicz po prostu y, chce mnie wymeldować. Muszę zabrać kamery, bo ja to kupiłem, i samochód.
A co do jego planu kupienia mieszkania na własność, bo to jego marzenie, no to jeśli kiedyś będzie go stać na to, to paradoksalnie nie będzie to dla niego happy end, a gwóźdź do trumny, bo jest tak głęboko uzależniony, że będąc sam w komfortowych warunkach na dziewięćdziesiąt dziewięć procent codziennie byłby pod wpływem nitro, co na dłuższą metę skończyłoby jego żywot. Przez ostatnie lata odurzał się umiejętnie, dbając jako tako o bezpieczeństwo i robiąc przerwy, dając organizmowi odpocząć, zregenerować się i to go właśnie ratuje. Jeżeli w ten sposób będzie żył dalej, to nie powinno być jakichś tragicznych konsekwencji, o czym już wspominałem kiedyś omawiając szkodliwość nitro, a tak jest głównie dzięki temu, że ma wokół siebie ludzi, nie jest po prostu na co dzień sam i przez to nie może być non-stop w towarzystwie wiadomości z rodzaju tych lepszych. No i dziękuję za tą wypowiedź.
No i wreszcie może pójdę do pracy normalnie. I się wyprowadzę i będę miał święty spokój. O, kotek. O, to jest wielki prezydent. Do widzenia.